Pillars of Eternity dwa mam sześćdziesiąt godzin rozbite na dwie postacie, dwa podejścia i w sumie zero zakończeń. I z każdym dniem i z każdym rozpraszaczem coraz trudniej mi do niej wrócić, a sami wiecie, jak to jest wrócić do starego save'a w grze R P G. Co się dzieje? Pillarsy dwa mają osiemdziesiąt osiem punktów na Metacritic. Na Steamie ostatni achievement z głównego wątku odblokowało zaś dziewiętnaście procent graczy. Należę więc do osiemdziesięciu jeden procent graczy, którzy mają grę na Steamie, ale którzy nie zobaczyli finału. Wysoka ocena nie idzie w parze z wysokim procentem odbiorców, którzy zobaczyli finał. Dlaczego? Czy gra jest za długa, czy limit poziomów zdobywamy zbyt szybko, a może gra początkowo była zbyt łatwa, bo dopiero z czasem zmieniono nieco balans? Pewnie wszystko naraz. Wiadomo też, że Pillarsy dwa były dla Obsidianu sporym finansowym rozczarowaniem. Czy takich przypadków jest więcej? Poświęciłem więc niezliczone godziny, aby przeanalizować listę gier na Metacritic, a także listę achievementów, aby zobaczyć, które najlepiej oceniane gry kończymy najrzadziej. Oczywiście są tutaj metodologiczne wertepy, o których teraz nie chciałbym mówić zbyt wiele, ale wystarczy podkreślić, że brakuje tutaj gier, które nie mają achievementów oraz które są na platformy, na których nie miałem jak sprawdzić achievementów. Dlatego też skupiłem się na najłatwiej dostępnych listach osiągnięć, czyli tych na Steamie. Oto więc dziesięć najlepiej ocenianych gier, których tak naprawdę nie kończymy. Tak, mówiliśmy o tym przed chwilą. Pójdźmy dalej. Jedna z najlepszych gier ostatniej dekady, okupiona bolesnym crunchem deweloperów, ale za to obsypana nagrodami i świetnymi ocenami. Odważna, jeśli chodzi o budowanie sandboxa, pełna szczegółów, piękna i z dobrą fabułą. Ale coś w niej musi być nie tak, bo zaledwie szesnaście przecinek osiem procent graczy na Steamie skończyło wątek główny. Jak na grę podchodzącą pod dychę, to ciut mało. I jasne, gra na Steamie jest dopiero od grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku, ale przy tym na przykład Borderlandsy trzy skończyło już trzydzieści dziewięć procent graczy i to w zaledwie trzy miesiące, bo na Steama trafiły dopiero w marcu dwa tysiące dwudziestego. I nie, nie twierdzę, że Borderlandsy trzy są lepsze. Choć są. Ta gra jest po prostu bardziej przystępna, łatwiej wchodzi. Borderlandsy trzy przechodzi się niejako z automatu i aż trzydzieści procent graczy zdobyło maksymalny pięćdziesiąty level, przynajmniej maksymalny w podstawce. Ale zobaczmy, że Wiedźmina trzy przy tym ukończyło dwadzieścia siedem procent graczy, Assassin's Creed Odyssey trzydzieści trzy procent, a takie świeżutkie Ori and the Will of the Wisps pięćdziesiąt procent, ale to gra na dwanaście godzin, więc inna skala. Red Dead w tym materiale posłuży nam jako pewien wyznacznik tego, co jest wysokim, a co niskim procentem ukończenia gry. I szesnaście procent to raczej dość mało. Sandboxy, rzecz jasna, są gatunkiem, który wymaga sporego zaparcia, żeby zobaczyć napisy końcowe. Wydawałoby się jednak, że gry Rockstara, tak chwalone za fabułę i postacie, będą wybijały się na plus na tle konkurencji i wcale tak nie jest.
G T A pięć do dzisiaj skończyło zaledwie dwadzieścia trzy przecinek osiem procent graczy, a mówimy o grze, która lekką ręką zbierała wszędzie dziesięć na dziesięć. I bądźmy szczerzy, G T A pięć nie jest grą wymagającą, a na przykład takie Sekiro, gra cholernie trudna, ma ten współczynnik przejścia na poziomie dwadzieścia cztery procent. Co jest w takim razie nie tak z Red Deadem? Wystarczy popatrzeć na najbardziej popularne pecetowe mody do gry, które przenoszą akcję od razu do otwartego świata. Red Dead dwa na P C, a szczególnie na Steamie, musiał oberwać za fakt, że gra wcześniej była do ogrania także na konsoli. I szczerze nie jest to chyba tytuł, który chciałoby się kończyć drugi raz. Ale do tego bądźmy szczerzy, gra jest dość ślamazarna, robi wrażenie, ale żeby docisnąć ją do końca, jak widać, nie jest to tak powszechne. Ale sprawdziliśmy jeszcze dane achievementa na P S cztery, tam statystyka jest znacznie lepsza. dwadzieścia osiem i pół procent graczy w ciągu półtora roku zobaczyło napisy końcowe. Ale popatrzmy na to z drugiej strony. Gra dekady, przy której siedmiu na dziesięciu graczy nie zobaczyło finału. Chyba że na YouTubie. Bayonetta to jedna z tych gier, w które pececiarze mieli nigdy nie zagrać. Wiecie, ekskluzywność konsolowa, pecety nie nadają się do slasherów i inne dyrdymały. Gra wyszła na konsolę jeszcze w dwa tysiące dziewiątym roku, a na pecetach dopiero w dwa tysiące siedemnastym. Spore opóźnienie nie sprawiło jednak, że gra się jakoś źle zestarzała. Precyzyjny gameplay pozostał taki sam i został doceniony zarówno przez recenzentów, jak i graczy, ale nie przełożyło się to na wysoki procent ukończenia gry. Zaledwie czternaście procent posiadaczy zobaczyło finał na normalu i pamiętajmy, że Bayonetta to żaden Red Dead. Przejście gry trwa około dziesięć godzin. Czy gra była jednak zbyt dziwna dla pececiarzy? To możliwe. <laughs> Bo jest dziwna. <laughs> Nawet jak na Platinum Games. Skyrim, gra legenda, uwielbiam ją. To najlepsza zręcznościowa gra fantasy z perspektywy pierwszej osoby i nigdzie indziej nie chodzi się tak dobrze po otwartym świecie. Ale wiecie, co zrobiłem na samym, samym końcu, aby zdobyć odpowiedniego achievementa? Skończyłem wątek główny. Serio, w Skyrima nie gra się ani dla fabuły, ani dla postaci, to niby oczywistość, ale jest coś zabawnego w tym, że gra oceniana tak dobrze może mieć element zrobiony tak źle. Drewniane dialogi, okropne scenki odgrywane przez N P C-ów, rozczarowujący finał. Nic dziwnego, że gracze wolą błąkać się po pustkowiach niż śledzić losy faktycznego, fabularnego polowania na smoki. I wiecie co, to właśnie słabość fabuły Skyrima już te dziewięć lat temu sugerowała słabość całej Bethesdy. Coraz gorsze gry nie powinny być tutaj zaskoczeniem. Ziarno przeciętności po prostu w końcu wypuściło kwiat w postaci Fallouta cztery, a później Fallouta siedemdziesiąt sześć. Jest pewna kategoria gier indie, na których sukces składa się kilka elementów. Niska cena, na przykład pięćdziesiąt cztery złote, wysoka jakość, a więc też wysoka ocena, dziewięćdziesiąt punktów, a także wysoki poziom nostalgii, dwa D i labirynty. Spelunky to urocza gra, która zasłużenie dobrze się sprzedała, ale jest to też gra, od której łatwo się odbić. Gra ma wysoki próg wejścia, bo z jednej strony łączy estetykę i wysoki poziom trudności z przełomu lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych, Ale do tego dokłada losowe generowanie poziomów, a więc nie ma mowy o wkuciu na pamięć kolejnych odnóg labiryntu. Gra nagradza za to naszego skilla w dostosowywaniu się do zmiennych wyzwań. To w sumie genialne rozwiązanie, bardzo fair wobec gracza, ale przy tym Spelunky wymaga zaangażowania nie mniejszego niż takie Dark Soulsy. Gry musimy się uczyć od zera, a każdy sukces okupiony jest licznymi porażkami. Gra legenda. Nieraz takie hasełko jest raczej w stanie odstraszyć niż zachęcić młodych graczy do zagrania w stary tytuł. W wypadku Baldura przy Enhanced Edition mamy po raz pierwszy okazję zobaczyć statystyki osiągnięć, bo wiecie, oryginalny Baldur powstał dwadzieścia jeden lat temu i ciekawostka, wtedy jeszcze nie było achievementów w grach. Baldur nadal jest grą bardzo dobrą, choć może na dzisiejsze standardy dziwnie rozkładać akcenty, bo jak inaczej wytłumaczyć fakt, że tak mało graczy dociera do finału. W pierwszej fazie gry mamy mnóstwo podróżowania po pustawych lokacjach, gdy w drugiej połowie trafiamy do samych wrót Baldura i tam ciągle wchodzimy i wychodzimy z budynków, przeszukując każdy domek w poszukiwaniu questów i skarbów. I wiecie co? Grałem dwiema postaciami w Enhanced Edition i żadną z nich nie udało mi się skończyć wątku w samych wrotach Baldura. To w sumie ciekawe, że tytułowe miasto Wrota Baldura było dla mnie symbolicznym końcem grania w Enhanced Edition Baldur's Gate. W tym wypadku możemy też mieć inny problem. Otóż wiele osób, tak jak ja, powraca do Baldura po latach i nie sądzę, aby gra przyciągała zbyt wielu nowych odbiorców. Ukończenie gry te dwadzieścia lat temu i nostalgiczny powrót to, zakładam, częsty scenariusz. A takie nostalgiczne wypady wcale nie mają w sobie jakiejś stałości. Być może samo przypomnienie sobie Baldura to to, co wystarcza graczom. Ogrywanie fabuły do końca już niekoniecznie. Ej, patrz, gra, przy której udowodnisz, jak bardzo jesteś inteligentny. Za pięćdziesiąt cztery złote zagrasz w grę, którą pokazał Hed w swoim materiale i która ma baba w tytule. Jak nie odmówić? Oczywiście pierwszy kontakt z Baba Is You jest jak najbardziej pozytywny. Pomysłowa mechanika sprawia, że od razu wiemy, że gramy w coś unikatowego, ale też cholernie trudnego. Poziom trudności rośnie błyskawicznie i z czasem standardem stają się etapy, które bez poradników mogą przybrać postać wielogodzinnej batalii. Batalii z ograniczeniami własnego mózgu. To poświęcenie, na których większość z nas nie jest gotowa. Ja nie jestem. Bądźmy poważni, jak nie zabiję nikogo w godzinę gry, to zmieniam grę. Baba Is You, podobnie jak Spelunky, pozostaje więc tanią, świetnie ocenianą grą, która zdecydowanie nie jest dla każdego. Łatwo ją kupić, ale cholernie trudno dotrzeć do końca. Hardkorowe gry przyciągają hardkorowych odbiorców i to widać. Takie gry jak Dark Souls, Sekiro czy strategie pokroju X COM i X COM dwa mają bardzo wysoki procent średniego ukończenia. Jednym słowem, ci, którzy decydują się na zakup, wiedzą, czego chcą, dostają to, a gra jest na tyle dobra, Że gracze dochodzą przeważnie do samego końca. Ale mamy też Unity of Command dwa, sequel hardkorowej turowej strategii w realiach drugiej wojny światowej. Unity of Command dwa jest ładniejsza, bardziej przejrzysta i ogólnie ciekawsza od oryginału. W kampanii, w której wcielamy się w alianckiego dowódcę, staramy się doprowadzić do zwycięstwa z Niemcami. Zaczynamy w Afryce, aby podobnie jak w rzeczywistości doprowadzić w końcu do upadku twierdzy Europa. Twórcy chwalą się, że kampania jest nieliniowa, to znaczy zależnie od naszych decyzji i zależnie od tego, jak nam idzie w kolejnych misjach, przebieg kampanii może wyglądać inaczej. Czyli podobnie jak w Panzer General czy w Panzer Corps, tyle że Unity of Command dodaje kilka mechanik, które znacznie utrudniają ogarnięcie zasad. Przede wszystkim problemem jest zaopatrzenie, ale mamy też punkty dowodzenia, które możemy przeznaczać na dodatkowe akcje, no i jeszcze kupujemy za prestiż specjalne karty atuty na kolejne misje. Po drodze możemy popełnić więc mnóstwo błędów, ale największym z nich jest zbyt szybkie rzucenie się na kampanię. Największy atut gry, czyli kampania, nie jest łatwa, a do tego jest dość nieczytelna, bo tutorial to zestaw osobnych misji, które szczerze niezbyt dobrze przygotowują do pierwszego prawdziwego zadania. Brakuje tutaj jednej, dwóch misji, które pokazałyby bardziej subtelne mechaniki, bo co do zasad gry panuje pewien chaos. Dokumentacja gry uzupełniana była dopiero po premierze, a forum Unity of Command dwa pełne jest pytań, na które gracze nie mogą znaleźć odpowiedzi w samej grze. No bo patrzcie na to. Co gorsza, gra domyślnie napisana jest jak strategiczny roguelike. Gra zapisuje każdy ruch i kumulacja błędów może prowadzić do konieczności uruchomienia gry od początku. W ten sposób nawet hardkorowi gracze, bo kto inny by kupił turową strategię, do finału kampanii docierają bardzo rzadko. Shovel Knight to gra, która wygląda jak zagubiony ekskluzyw na N E S-a i jednocześnie opus magnum epoki ośmiu bitów, a wszystko to w dwa tysiące czternastym roku i na Steamie, no i na wielu, wielu innych platformach. Gra okazała się wielkim sukcesem i twórcy rozszerzyli zawartość o trzy duże darmowe dodatki, w których gramy innymi postaciami, przyszłymi bossami z Shovel Knight. Przyszłymi, bo dwa z dodatków to prequele, a jeden przedstawia historię alternatywną do tej z podstawki. Co więcej, te dodatki wyszły na tyle duże, że twórcy postanowili dwa z nich sprzedawać jako osobne gry. Ale bądźmy szczerzy, czy ktoś, kto nie zna Shovel Knighta, rzuci się na dodatki, które są nieraz trudniejsze niż podstawka. I tak ostateczny finał sagi Shovel Knight w postaci ogromnego King of Cards, tak, dodawał też minigrę karcianą, wyszedł dopiero w grudniu dwa tysiące dziewiętnastego roku. I wiecie co, mało kto z posiadaczy oryginalnego Shovel Knighta zobaczył finał King of Cards, zaledwie trzy przecinek siedem procent z ponad pięciuset tysięcy graczy. Tyle, że niektórzy kupili King of Cards jako samodzielną grę, ale takich kopii rozeszło się na Steamie około dwóch tysięcy. Gdy sumujemy wszystkich graczy, którzy mają Shovel Knight w jakiejś postaci na Steamie i do tego sumujemy wszystkich tych, którzy skończyli King of Cards w jakiejś postaci na Steamie, tak wyjdzie nam dalej bardzo niski udział na poziomie trzy przecinek osiem procent graczy, którym udało się skończyć King of Cards. Bardzo mało.
Na sam koniec gra kuriozalna, wydawana epizodycznie od dwa tysiące trzynastego do dwa tysiące dwudziestego roku. Kentucky Route Zero to przedziwna i przepiękna przygodówka, przynosząca na myśl Twin Peaks i w ogóle twórczość Davida Lyncha. Rozwój gry toczył się w swoim bardzo powolnym tempie, bo pięć epizodów na osiem lat nie brzmi jakoś imponująco w czasach, gdy Ubisoft jest w stanie wydawać jednego dużego sandboxa każdej jesieni. No ale jakie są to sandboxy, to już inna sprawa. Mniejsza z tym, bo Kentucky Route Zero tworzą zaledwie trzy osoby. Ale ta epizodyczna formuła zaszkodziła w pełnym skonsumowaniu gry, szczególnie w dotarciu do finału. Bo wiecie, czwarty akt wyszedł w lipcu dwa tysiące szesnastego roku i na finał w postaci aktu piątego gracze musieli więc czekać niemal cztery lata. I ponoć zakończenie jest super, ale przerwa była na tyle długa, że wypadałoby całe Kentucky Route Zero zacząć od początku. Ilu graczom będzie się chciało? Jakie mogą być wnioski z tych dziesięciu przykładów? Kupujemy na Steamie świetne gry, które już kiedyś przeszliśmy na innej platformie, ale nie mamy siły kończyć ich po raz drugi. Kupujemy polecane gry, ale okazuje się, że są nieco inne niż się spodziewaliśmy, na przykład bardzo trudne. Bardzo długie gry mogą nam się początkowo bardzo podobać, ale z czasem nas jednak nudzą. Główny wątek potrafi być mniej ciekawy niż zabawa w otwartym świecie. Na koniec pytanie do Was, jakim świetnym grom Wy nie daliście rady? Komentarze są Wasze.